Witom Was, moi kochani, na moim śląskim kanale Słodki Smak Pasji. Dzisiaj mam do Was króciutki filmik, a mianowicie jak robię powidła. I tak, tu są dzisiejsze zbiory. Z jakieś sześć kilo śliwek tutaj mam. Z dwóch kilo zrobię powidła. Reszta pójdzie do zamrożenia. Jeszcze jakieś ciasto upieka. I to tak, zabieramy się za powidła. Śliwki trzeba najpierw teraz umyć i wydrylować. Mam sam wydrylowane dwa kilo śliwek, umytych oczywiście. Daję to do garka i zalewam taką minimalną ilością wody, może nie wiem, ze cztery sześć łyżek wody, nic więcej. I na małym ogniu doprowadzam je tak do gotowania i gotowała je za pierwszym razem przez dwie godziny, od czasu do czasu mieszając. Śliwki oczywiście najlepiej nadają się dojrzałe czy węgierki. Ja do moich powideł nie daję absolutnie nic, ani grama cukru, ani cynamonu, żadnych dodatków. Moje powidła to jest naprawdę sto procent śliwki. I tak, gotuję je dwie godziny, później zostawiam je pod przykryciem też na jakieś dwie godziny. Później znowu na małym ogniu znowu je gotuję i znowu, o widzicie, już tutaj zmieniają swoja barwa. Znowu gotowała je z dwie godziny. Później przez całą noc zostawiła je pod przykryciem i na następny dzień znowu je zagotowała około dwóch godzin. Proces ten nie jest taki straszny, jak to się wydaje, że to trzeba tyle tam gotować i przy tym stoć. To wystarczy ino tam od czasu do czasu zamieszać. Jak się ma fajny garnek, to tam się nic ani nie przypali, ani nic. Na małym ogniu można to bardzo fajnie gotować. W kuchni wszystko pachnie. Moje powidła już są bardzo fajne, takie gęste. Można to właśnie sprawdzić, jak takimi płatkami spadają one z tej łyżki, to wiadomo, że powidła już są dobre. I daję je do wyparzonych słoików, czystych. Przewracam je na piętnaście minut do góry dnem. I tak powidła są gotowe. Są one bardzo pyszne, bardzo słodkie, bez żadnych dodatków i polecam do wypróbowania tej recepty. Kto chce, to może jeszcze je zblendować, ale ja nie blendowała. Dziękuję Wam za to, że tu ze mną jesteście. Nie zapomnijcie o subskrypcji, kto jeszcze nie zrobił. Nie zapomnijcie o lajkowaniu. I widzimy się znowu na następnym filmiku.